Pani M swojego brata kocha, szanuje. On ją też bardzo, bardzo. Ja ich poznałam w tym momencie, kiedy on miał zespół, ale to taki, wiecie, zespół. Mój mąż też tam pogrywał na gitarze i w ogóle, ale wydali płytę. Wydali płytę z Rodzynkiem. Jest taki pan piosenkarz, co się nazywa Rozenek. Nie Rozenek, nie z tych Rodzynków, tylko z tych, co grają. I mieli też, wydali kasetę. Jak on się, ja nigdy nie pamiętam, jak się ten zespół nazywał, ale faktycznie tam piosenki mieli takie spokojne. Więc później, kiedy wziął brat pani M wziął udział w, najpierw to był Idol, no zdobył drugie miejsce wtedy. Brawo, patrzyłam na wszystkie odcinki. Jedyny program taki, którego oglądałam, no bo dla niego. Potem wziął udział w Moją twarz brzmi znajomo. Oto jest program, który lubię. I dla niego też go oglądałam. I on wtedy wygrał i zbierał właśnie pieniążki dla pani M. Więc tak, bo jest osobą bardzo chorowitą i jej się należały te pieniążki, albo jej po prostu fundacja. No i też wystąpił chyba przez chwilę, to był, jak to się, Bar to się chyba nazywał, to był w taki paradokument z Wrocławia, chyba Bar. No tam chwilkę jakąś tam miał dla siebie, ale faktycznie w tych Moja twarz brzmi znajomo, no i w Idolu. No to wtedy faktycznie ogromne, ogromne emocje i tak dalej, więc mogę się tym pochwalić. Pani M, z panią M mamy przyjaźń taką, że nie widzimy się, tak jak mówię, w tej chwili 6 lat się nie widziałyśmy, ale zadzwonię, że przyjeżdżam, ona mówi, dobra, będzie rosół, jadę z Julką, z mężem, ona też ma męża, ma synka, więc i słuchajcie, i wchodzimy w drzwi i jest tak, jakbyśmy mieszkali razem i byśmy w ogóle się nie widziały się tak długo, czyli w sensie wchodzimy, od razu jest gadka, szmatka o dupie Marynie, no fantastycznie, fantastycznie. To są właśnie te osoby, z którymi się nigdy nie nudzisz, z którymi możesz rozmawiać godzinami, dniami i w ogóle nie mieć tchu ani czasu na siku, tylko po prostu tak już jest. Pani M w międzyczasie, no to było Brenno, no i oczywiście już się zaprzyjaźniłyśmy i tak dalej. No taka przyjaźń na wiecie, na kartkę, na list, na rzadkie. Ona u mnie jeszcze nie była nigdy. Kiedyś ją zapraszałam, ale no z jej chorobą tak nie może się po prostu zbytnio poruszać, więc no jest uziemiona.
Ale faktycznie nasza przyjaźń trwa. W międzyczasie w średniej szkole w średniej szkole nikt z nas się nie znał. Ja tylko znałam chłopaków, którzy do mnie do klasy doszli. Było ich tylko dwóch na prawie całą klasę dziewcząt. I z jednym siedziałam, ale potem dokopcowali nam drugiego, więc tamten stwierdził, że może z chłopakiem będzie mu lepiej. Nie było, ale no tak się zroszadowaliśmy. Ja nie znałam żadnych dziewczyn, ani nikt mnie nie znał. Miałam tylko intuicję taką, że po prostu potworzą się grupki dziewcząt, które uwielbiają się uczyć, są kujonami totalnymi, więc to są grupki, do których najlepiej nie wchodzić, bo one i tak ci nie pomogą. I naprawdę przez średnią szkołę były takie, że no nawet nie no, taka wiecie, grupka tylko i wyłącznie nie, nikt tam nie miał prawa wejść. I druga grupka takich po prostu trochę ladaco jak ja, czyli żeby się prześlizgnąć z klasy do klasy i po prostu mieć więcej czasu dla siebie. No i ta grupka była luźniejsza, fajniejsza, bo każdy nieraz no, albo pomógł, albo nie, ale jakoś tak była fajniej. I po prostu kiedyś usiadłam, kiedyś było tak, że było nas mniej w klasie i jedna dziewczyna siedziała samotna i ja podeszłam do niej i mówię, ty masz na imię K. Ja mówię, a ona do mnie mówi, a ty my. Ja mówię, tak. Jak chcesz, to chodź, usiądź do mnie, będzie nam raźniej. I tak już zostało. Ja wiem, miesiąc, dwa, może trzy w pierwszej klasie i do końca już siedziałyśmy ze sobą. Czy to była przyjaźń? Na pewno się kolegowałyśmy, bo byłyśmy w jednej klasie.